Cześć i cześć, ja nazywam się Kerlik, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w League of Legends. Tak jak mówiłem ostatnio przy okazji odcinka ze Swainem, zastanawiałem się, kogo kupić. Zastanawiałem się pomiędzy Dariusem właśnie, którego mamy tutaj w drużynie swoją drogą, i pomiędzy Threshem. I w końcu znowu Dariusa odłożyłem na jakiś, nie wiem, kolejny raz i postanowiłem kupić Thresha. Stwierdziłem, że nie wiem, jakoś ostatnio bardzo lubię grać na dolnej linii, a swego czasu, nie wiem, z miesiąc temu jeszcze po prostu miałem takie przejedzenie tą linią, miałem jej dosyć i w ogóle nie lubiłem chodzić na bota. Dopiero gdy kupiłem Varusa, to jakoś tak mi się odmieniło i naprawdę od tamtej pory sprawia mi to przyjemność ponownie. Na topie tak w sumie rzadko gram. Jeśli mam być szczery w chwili obecnej, generalnie lubię bota, dżunglę. Na mida też rzadko w sumie chodzę. Ale chociaż na bocie zawsze denerwowało mnie to, że trzeba mieć jednak zgranego towarzysza i się z nim jakoś dogadywać. Po przeciwnej stronie mamy Lee Sina, Branda, Tarika, Ashkę i Jarvana. A to jest taki mój początek z Threshem. Grałem nim jedynie raz, czy tam dwa, gdy był jeszcze za darmo w rotacji. Wtedy jeszcze, no, ciężko, w ogóle jest to postać, która wymaga skilla. Nie jest to łatwa postać, która po prostu, jak na przykład Taric, który rzuci sobie po prostu stuna, tak wbiegnie i będzie maszował przyciski. O, jak widać, bardzo ładnie pocisnęliśmy Tarika. Było to bardzo dobre z mojej strony, że go zaatakowałem. No i myślę, że właśnie Threshem powinno się grać tak agresywnie, jeśli jest do tego oczywiście możliwość. Największym problemem jest dla mnie to jego E. Wymaga naprawdę niezłej zręczności podczas walki. Wow, zestunował mnie. No właśnie, to jest Taric. Dobra, łapiemy go znowu. Mamy Kennena pod AD, tak swoją drogą, który niestety wziął Dorana. No cóż, bywa i tak. Inna sprawa to jego dusze. Bardzo fajnie, że można te dusze zbierać tą jego latarnią. Jednak to bardzo fajne rozwiązanie ze strony Riotu. Wow, wow. To nieźle sobie Darius radzi na topie.
Darius. Myślę, że kupię go jako następną postać. W chwili obecnej nie mam aż jakoś dużo IP. Jakoś ostatnio nie miałem ochoty grać w LoLa. Raczej nie tyle, że ochoty, co po prostu chciałem zrobić małą przerwę. Trochę mniej grałem niż zwykle. Jakiś tam powiedzmy jeden meczyk czy dwa dziennie grałem. Dopiero wczoraj trochę więcej mi się zdarzyło grać. Generalnie też podoba mi się też od strony wizualnej. Zdecydowanie nie jest to zakup, którego żałuję. Myślałem, że będę, bo miałem większą ochotę na Dariusa, ale okazało się, że nie. Dobra, nie będziemy marnować na razie naszego W, żeby zebrać duszę.
An enemy has been slain.
Będziemy sobie po prostu chodzić. Jakoś nie czuję się zagrożony przez tą Aszkę i przez tego Tarika.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
I ładnie nam poszło. Ogółem maksuję mu W, tą tarczę. Wow. Nie spodziewałem się, że ma warda. Dobra. Postawimy mu tutaj coś. O, jak widać możemy sobie zabrać duszę. No dobra, Kennen ogarnia, zatem strasznie jest też ten problem, że właśnie człowiek musi wiedzieć, że on ma tam latarnię i można z niej skorzystać. Na co nas stać w tym momencie? Philosopher's Stone. No nic, musimy sobie kupić tymczasowo Warda. Znów gra postanowiła przycinać. Nie wiem, co jest ostatnio z tym Frapsem, ale wiem, że pomaga ponowne wyłączenie i włączenie nagrywania.
Has been slain.
Dobra. Jak widać się uspokoiło. Albo i nie. Zobaczę, może coś się pobiera.
An enemy has been slain.
Dobra. Pozbyliśmy się Aszki. A ja muszę zobaczyć, czy coś w tle nie chodzi. Niestety ostatnio widzę, że jest z tym problem podczas nagrywania. Moment, chwila. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Nie wiem, może później zmienię ustawienia gry.
Nie mam naprawdę od czego to, nie mam pojęcia, od czego to zależy, bo klatki mi jakoś dziwnie spadają. Kennen zaraz wróci, to ja też się cofnę. I może przez ten czas, nie wiem, coś zerknę do ustawień. Dobra. Tu się zdarzył mały teamfight. Niestety przerwałem nagrywanie na dłuższy moment, zobaczyć, co się stanie. Musicie mi naprawdę wybaczyć. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie aż taki straszny w oglądaniu. I mam nadzieję, że nie będzie aż taki krótki przez to. Generalnie zginął tu Kennen, Brand i Taric. Aszka zdołała uciec, ale nam się udało zebrać kille, zatem nie wyszło najgorzej. Naprawdę was przepraszam, ale to nie jest cholera zależne ode mnie. Muszę się naprawdę temu przyjrzeć, albo może zrobić jakiś format. Nie mam pojęcia. I w dodatku nie wiem, od czego to jest zależne. Naprawdę nie mam pojęcia. No cóż, na razie skupmy się na tym, na grze. Zostawmy te małe wpadki na boku. Tu na bocie Kennen sobie daje radę. Musimy postawić trochę więcej wardów. O, przy okazji Brand ma skórkę, która jest jedną chyba z fajniejszych z jego skórek. Podoba mi się jeszcze ta, która była chyba teraz w przecenie. Ta taka jakby z efektami wodnistymi. Bierzemy sobie latarnię. Znaczy zbierzemy sobie duszę, nie latarnię.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Fuck, nie miałem cooldownów.
Ally has been slain.
Niestety na ten moment.
Killing spree.
Dobra. Udało nam się bardzo ładnie to zrobić. Uratował naszą dupę Nocturne. Gdyby się tu nie pojawił, byśmy zginęli prawdopodobnie. Ale ładnie to wszystko wyszło. Może nie jakieś pro zagranie, ale dobra. Czas postawić te wardy, bo przez to nasz zgankował Lee Sin i zginął nasz Kennen. Się w tym momencie cofniemy na spokojnie.
Chyba już sobie kupimy Ruby Stone'a. Ruby Sightstone, tak? Co by mieć więcej wardów, no i jeszcze więcej życia. W tym momencie ci na bocie nie mają szans. Kennen jest mocno sfidowany. Ja mam sporo asyst i dzięki temu mam również no golda i życie i tak dalej. Możemy w nich spokojnie wbijać. <clears throat> Dobra, cieszy mnie już to, że te wszystkie lagi ustały. Żałuję naprawdę, że nie mogliście zobaczyć tamtej akcji. No i okej, generalnie jest dosyć fajnie. Kennen pod AD jest mocną postacią, co mnie zawsze dziwi jakoś, zważywszy na to, że ma chyba większość przeliczników pod AP. Nie wiem, ile ma przeliczników pod AD. Generalnie jest to jeden z fajniejszych supportów w chwili obecnej, tak myślę.
An enemy has been slain.
Zważywszy na to, że na jego cały zestaw umiejętności.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Dobra, generalnie mamy już zdecydowaną przewagę na bocie. W chwili obecnej raczej by się nie odbili od dna, chyba że mieliby sporo ganków, ale raczej się na to nie zapowiada. Myślę, że sobie na spokojnie zdejmiemy tę wieżę. Mamy tu jeszcze jedną duszę. Pomożemy mu farmić.
You have slain an enemy.
Kennen się trochę zapędził.
Enemy has been slain.
A jednak nie.
Your team has destroyed a turret.
Proponujemy się cofnąć lepiej. Gra znowu zwalnia, nie mam pojęcia czemu. Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. Darius go chyba podpuszcza.
Rozbudujemy sobie Aegis of Legion. Legion, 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 Legion. Egidę Legionu chyba to jest po polsku. Kupimy sobie jeszcze życia, żeby być jeszcze bardziej tankowatym. Kennen ma staty 7-2, bardzo dobrze. Ja mam 1-0-8, też bardzo dobrze. Właśnie Jarvan tam sflashował, ale nadciąga też Lee Sin i Brand. Dobra, Lee Sin zginie.
An enemy has been slain.
I Brand prawdopodobnie da sobie radę z Veigarem.
Ally has been slain.
No właśnie. Nie wiem, może smoka zrobimy. Zajmiemy się tym smokiem na spokojnie. 17 do 7. W tym momencie mamy sporą przewagę. Postawimy tu warda w razie czego. I co? Dalej będziemy zbierać dusze. Mamy już 49, 50 w sumie. 51. Musimy stać przy farmie. Podoba mi się to, że im więcej ma tych dusz, tym więcej ma ability power oraz armoru. Można z niego naprawdę zrobić solidnego tanka. Szczególnie gdy będziemy stać bardzo dużo przy farmie. Ewentualnie przy kimś, kto farmi właśnie.
Double kill. Shut down.
Ach, sfailowaliśmy.
Killing spree.
Nie złapaliśmy asysty niestety.
Shut down. You have slain an enemy.
O, niechcący zabrałem tego killa. Ale generalnie mamy tyle CC, że nikt nie ma <laughs> przed nami szans uciec, ani nie ma nikt z nami szans 1 versus 2, tak myślę przynajmniej. Niedługo nas będzie stać na tą Egidę Legionu.
Tę egidę w sumie.
Your team has destroyed a turret.
Kolejna wieża padła i stać nas na egidę. Dobra, cofniemy. Myślę, że się przyda nami, jak naszym członkom drużyny. Generalnie brakuje mi meczu. Wow, wow, wow. Coś się dzieje. Generalnie brakuje mi meczu. Moment. Przerwę nagrywanie, bo to pomaga. Brakuje mi meczu takiego wyrównanego, który mógłbym wam pokazać. Takiego fajnego po prostu. Tak do 50 minut albo nawet do godziny. To było bardzo ciekawe.
An enemy has been slain.
Z reguły te mecze, które z wami gram, są albo strasznie nierówne, bo ktoś na przykład nafiduje,
Your team has destroyed a turret.
albo dość szybko się kończą właśnie. Kiedyś był chyba taki mecz, z tego co pamiętam, dosyć taki ciekawy. Nie wiem, czy nie zacznę wrzucać właśnie po prostu takich meczy, chociaż nagrywać 5 meczy z rzędu to raczej jest dosyć ciężkie. I tak wiele nagrań sobie też darowałem. Nie wiem, myślę, że spokojnie z 7 nagrań albo 8 nie wrzuciłem. Bo po prostu mecze nie były jakieś specjalnie fajne, ani interesujące. Ewentualnie coś się tam chrzaniło. O. Nie wiem, co ten Lee Sin zrobił, ale pomógł mi bardzo. Wykopał mnie stamtąd. Weźmiemy sobie te dwie dusze. Dobra, przeciwna drużyna się poddała. No i właśnie o tym mówiłem. WP. To było na tyle. Zobaczmy sobie jeszcze ekran wyników. Postanowiłem, że będę go wrzucał. I co? Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że ten mecz się wam podobał. No niestety były pewne problemy ponownie z nagrywaniem. Nie wiem, muszę się tam przyjrzeć z bliska, bo przeszkadza to zdecydowanie mi w nagrywaniu i zapewne wam w oglądaniu. Do usłyszenia następnym razem. To był Zagrajmy z Threshem. Dajcie łapkę w górę, jeśli się wam oczywiście podobało. I mam jeszcze takie do was pytanie, czy posiadacie Thresha i czy macie może jakieś uwagi co do gry nim. Może macie jakieś ciekawsze buildy, ewentualnie jak kolejność rozwijania umiejętności. Ja dopiero z nim zaczynam, więc i co? Na koniec pokażę wam jeszcze ekran wyników i w tym momencie się z wami pożegnam. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, na razie, cześć.